Witam wszystkich na kolejnym filmie. Troszkę mnie nie było, ale kwiecień to u mnie jest miesiąc, kiedy mam strasznie dużo pracy i na dalsze wypady troszeczkę brak właśnie czasu. Ten film to będzie z kilku wypadów i to najdłuższy wypad był około może dwóch godzin. Po pracy, przed pracą sobie na chwilkę wyskakiwałem, sprawdzić, czy rybka stoi w danym miejscu. Też mógłbym z tych materiałów zrobić na pewno z dwa filmy, jak nie więcej, ale doszedłem do wniosku, że właśnie woda opadła i teraz będę próbował troszkę inaczej połowić, a zobaczycie ten film, jak była wyższa woda i łapałem sobie głównie na woblerki malutkie. I e, pierwszego dnia, jak tu się wybrałem w taką słoneczną pogodę, rzeka bardzo fajnie mnie zaskoczyła, a później systematycznie wypłacała fajnymi rybkami. Zresztą zobaczycie sami. Nie. Jaki po przejściach. Ojejku. Jaki po przejściach kolega. No tak, co tu się stało? Z jakiejś siatki uciekłeś? Zobaczcie. Ale uderzył. Ale bidulek, jejku. A przed chwilą kamerę założyłem. Uderzył aż miło. Okej. Dobra. Opa.
No i wypuszczamy jego mościa. Naprawdę po przejściach. I odpłynął. I zobaczymy. Daleki rzucik. Kurczę. Co to może być? Czy tam zaczepu żadnego nie ma? Jest. <laughs> Nie wierzę w to, co się dzieje. Co my tu mamy? Pstrąg. Co to jest? Tęczak? Okej. Okay. Tęczak. No tego to się... To się nie spodziewałem. Wiem, że powinno je się wypuszczać, e, zabierać znaczy się. Ale... Ale ja go wypuszczę, niech tu sobie rośnie. Tu jest naprawdę mało tych pstrągów. Mogłoby być więcej. Może podrośnie sobie. Super. No i wypuszczamy. No, takiego czegoś to ja się nie spodziewałem. Cały dzień dużo pracy. Teraz chwila tylko tak naprawdę na, na rybki. Patrzę ciepełko, to, to się wybiorę i, i, i się dzieje. <laughs> I się dzieje.
Klenik? O, <laughs> kurczę, co za dzień. Nie spodziewałem się kolegi. A jest. O, patrzcie. No tu moje kiedyś kochane drzewo było. Trochę bobry je pozmieniały. I za dzieciaka tu wyglądało inaczej. I się tutaj kąpałem. Była taka lina na drzewie. I się skakało do wody. Dobra. Nie rozgadujemy się. Fajnie, że wziął. Niech zmyka. Super. Wiosna, wiosna. Bociek. Klociek. Klenik. Maluszek to maluszek, ale... Ale uderzył. Okej. No. Taki maluszek. I papa. Nie wierzę. Tego to się nie spodziewałem. Strasznie dawno tutaj pstrąga nie złowiłem. Jest mały. Czyli muszą być gdzieś jakieś większe, no. Ale super. Nie no, to jest ryba, która mnie naprawdę bardzo tutaj cieszy. Zmykaj. Ja już kończę wędkowanie. Jestem strasznie pozytywnie zaskoczony tym, co udało się dzisiaj tu złowić. Pewnie się zdziwicie, ale najbardziej cieszy mnie ten mały pstrąg potokowy. No bo no, te ryby zostały tu strasznie przetrzebione swego czasu za dzieciaka. Łowiłem ich, ale później odpuściłem, bo naprawdę to jest, są śladowe, śladowe ilości. A tutaj udało się złowić. Bardzo, bardzo się cieszę.
Co wy taki tu brzydki ostatnio, jejku, jejku. O. Brzydkie, brzydkie, ty chociaż go wyjmij, chłopie. Ale świeżo po, świeżo po tarle. Wezmę go tak tu na podbierak. Pokażę. Jest. No, widać, że tarło to jej troszkę wy, wymęczyło. Mamy tam takiego czterdziestaczka. Niech zmyka. Super, papa. Tatuś! O, to już jest byk. To już jest przepiękna rybka, patrzcie. Zaraz zmierzymy. Myślę, że czterdzieści to będzie miał. I to spokojnie. A zobaczcie.
pięćdziesiąt jeden. A nawet prawie i dwa, jakbym tak ogonek zrobił, ale jest przepiękny. Patrzcie, kurczę, jest super, super rybka. Już go nie męczymy. Wezmę go do podbieraka, bo tu duże błoto jest w koło. Więc tak go tylko wypuszczę. Można było to ładniej zrobić, ale... O. <laughs> Od razu popłynął. Jest kolega, ten też ładny. W kolorkach przynajmniej. Idealnie we wszystkie trzy kotwiczki. A. No i spójrzcie. No jeszcze takie czterdzieści dwa może, może mieć, nie będę już go mierzył, ale naprawdę fajny, kolorowy jazik. No i wypuszczamy jego mościa. Nie będę się bawił, żeby to jakoś pięknie wyglądało, tylko o, papa. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Ja jestem strasznie zadowolony z tych rybek. Jakoś bardziej cieszą mnie jazie niż klenie. Dajcie znać, jak u Was właśnie z tym jest i jakie przynęty Wam się najbardziej na nie sprawdzają, jakiś model, a na pewno też zakupię. Mam sporo tych różnych przynęt, ale wiadomo, nigdy nie jest ich za wiele. Pozdrawiam Was i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć Wam!